Nosi wczesną wersję gogli z funkcją błysku, typową dla poligonu nuklearnego, aby zredukować ilość światła padającego do akceptowalnego poziomu. Jest groźnym wojownikiem i zazwyczaj nosi laskę, zazwyczaj wykonaną z aluminium lub drewna, którą posługuje się w unikalnym stylu walki, podobnym do kendo, który rozwija, aby wykorzystać swoje wyostrzone zmysły i niski wzrost. Laski zbudowane są z wypustek i wypukłości wokół rękojeści, przekazując mu informacje za pomocą dotyku i są dopasowane do jego unikalnej przewodności skóry, aby wywołać porażenie galwaniczne u każdego, kto spróbuje ich użyć. Posiada kilka takich lasek, wyposażonych w radar niskoenergetyczny, miotacze ognia, wiązki ultradźwiękowe o wysokiej energii, pioruny elektryczne o napięciu do około 60 tysięcy voltów, kontrolę grawitacji, projekcję holograficzną, laserowe ostrza pozwalające przecinać granit o grubości kilku stóp na minutę oraz inne funkcje. Ma dostęp do dosłownie jaskiń pełnych technologii wzorowanej na tysiącletniej cywilizacji dewiantów i gdziekolwiek się udaje, niezmiennie towarzyszą mu dziesiątki, a nawet setki jego sługusów moloidów, dowodzących w bitwach gigantycznymi, superpotężnymi mutatami. Na powierzchni czasami dosiada latającego mutata zwanego Skreyl w swoich wyczynach, by zniszczyć świat na powierzchni. Mole Man popada w konflikt z bohaterską pierwszą rodziną, Fantastyczną Czwórką, która często krzyżuje jego plany i pokonuje hordę gigantycznych potworów. Fantastyczna Czwórka staje się jego dozgonnymi wrogami. Mole Man staje również do walki z najpotężniejszymi bohaterami Ziemi, Avengersami, a jego nienawiść do świata na powierzchni rośnie. Często walczy również z innym mieszkańcem podziemi, Tyranusem. Syn Mole Mana, Mole Monster, również okazuje się trudnym przeciwnikiem i rozpoczyna podziemną wojnę domową jako faktyczny władca subterranej. Mole Man przewodzi rasie moloidów i innym mutantom, których postrzega jako odrzucone potwory, takie jak on sam. Często utrzymuje swoją wyższość, nazywając ich swoimi poddanymi, ale ostatecznie postrzega ich jako swoje dzieci, które musi chronić. Co więcej, przyjmuje z otwartymi ramionami obcych Sakarian, którzy zostają pozostawieni na ziemi po niszczycielskiej katastrofie Bruce'a Bannera, czyli Hulka Kala, królowa Netherworldów, w nieustającym związku z Mole Manem, choć zdradza go dla Tyranusa. W końcu jednoczą się przeciwko Deviantom.